Witam. Kontynuując cykl krótkich filmów na temat dostosowania technologicznej bazy danych, zajmiemy się dzisiaj tematem dodawania nowego narzędzia, konkretnie części roboczej. W wyświetlonym przykładzie chciałbym wykonać obróbkę zgrubną, korzystając z freza dedykowanego do obróbki z wysoką wydajnością. Nie mam takiego narzędzia w swojej bibliotece, dlatego konieczne jest utworzenie nowej pozycji. Korzystając ze strony producenta narzędzi Ceratizit, wybrałem narzędzie, które najlepiej sprawdzi się w tej operacji. Na stronie dostępne są wszystkie wymiary narzędzia, które wykorzystamy do zdefiniowania geometrii w SOLIDWORKS oraz pomocniczy rysunek z zaznaczonymi wymiarami. Przejdźmy do technologicznej bazy danych. Przechodzę do zakładki Oprzyrządowanie frezarskie, a następnie do odpowiedniej grupy narzędzi. W tym przypadku będzie to grupa frez płaskich. Kopiujemy inne narzędzie. Najlepiej wybrać narzędzie o zbliżonych wymiarach do nowego. Wybieramy przeznaczenie narzędzia do obróbki zgrubnej, wykańczającej lub do obu typów operacji. Następnie typ trzonka. W naszym przypadku narzędzie ma podtoczenie. Uzupełniam pozostałe wymiary, opierając się na geometrii udostępnionej przez producenta. Na koniec dodaję komentarz i nazwę dostawcy. Pozwoli mi to łatwiej odnaleźć narzędzie w bazie, jak również te informacje możemy umieścić w końcowym pliku z programem NC. Ostatnim, opcjonalnym krokiem jest przypisanie parametrów skrawania dla różnych grup materiałowych. Na stronie producenta dostępna jest lista zalecanych parametrów. Wystarczy określić obrabiany materiał, aby zostały one wyświetlone. W technologicznej bazie danych tworzę nową grupę parametrów, które będą używane tylko w przypadku obróbki stali nierdzewnej.
Tak utworzone narzędzie możemy dodać do magazynu i wykorzystać do przygotowania operacji. Dodatkową opcją, która może być szczególnie przydatna przy dodawaniu długiej listy narzędzi, jest eksport oraz import do pliku CSV. Tabelę narzędzi z technologicznej bazy danych możemy zapisać do pliku CSV, następnie wprowadzić nowe narzędzia na listę, a na końcu zaimportować gotowy plik z powrotem do TechDB. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.